Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga, już w drugim odcinku. O, Obi-Wan blokuje nasze ciosy. To jest coś, co musiałem sprawdzić na pierwszy raz. Czy po prostu... Się nie sprawdzić, bo to już wiem, że się da, ale... O, ale że potrafi blokować, to akurat nie wiedziałem. Dobra, lecimy do misji. Czy chcesz kontynuować tryb fabularny?
Armia droidów zaatakuje lada moment Naboo.
Tak.
Maisy nie lubią Naboo.
No to niech polubią.
Musimy ich ostrzec.
Majsy badzą twoją bongo. Najszybciejsza droga na Naboo to jest przez jądro planety.
A co stanie się z Jar Jar Binksem?
Tym, tym, tym.
Precz mi z nim!
<laughs> Precz mi z nim. O, postać Jar Jar Binksa. O kurde, w co ja wszedłem? Nieważne. Dobra. Jar Jar Binks. Ilo, on zadaje tylko 16, ale on jest kiepski. Bo na przykład taki Qui-Gon lub Obi-Wan po 35, 29. <coughs> Troszkę ta różnica jest. Dobra, niech będzie, że będziemy grali teraz Obi-Wanem. W ogóle mamy już 54 tysiące monet. Czemu ja poszedłem w nie tą stronę? Zgubiłem się. <laughs> O, tu coś jest. Jar Jar Binks ma długi język, nie? To on będzie pewnie to umiał. Albo tak. Też można w sumie. Nie w to. Jestem jakiś... Chociaż nie, jeszcze raz dam. Zobaczcie. Od tego zacznę po prostu. Mówiłem, że będę robił najpierw fabułę, ale się nie da po prostu, bo tych questów jest tyle, że to po prostu aż kusi niektóre po prostu... Niektóre po prostu aż tak kuszą, że już się nie da. I gdzie to się otworzyło? A tam się otworzyło. Na przykład to. No tego się nie dało nie zrobić po prostu. Tam mam iść. No i mamy. Na dół.
Bo co iść po strzałkach, jak można szybciej. Po prostu zeskoczyć. O, tu potrzebuję Jar Jar Binksa.
Ale Bońsa już załatwi.
Dobra. Gdzie jest Obi-Wan Kenobi nagle? Okej, nie będę wnikał. Aha, taka minigierka. Trzeba po prostu klikać. <coughs> Okej. Brzmi jak coś łatwego i jest czymś łatwym.
To jest szalone, żeby tak przez jądro planety. No ale tutaj Bongo, jak już się chce skrakelsować.
No skąd? Czemu? Przecież on był na dole. Ha. Nie ma sensu. Jak ten Obi-Wan czy w sekundę znalazł na... I czemu nagle znów tu nie ma Jar Jara? What? Rozpocząć poziom. Tak, chcemy. Bardzo chętnie rozpocznę poziom. Wielka ryba. Płyniemy do Naboo.
Uwierzysz wielkie zębiska!
Bez obaw, moc nas poprowadzi.
Sia.
Moc?
Typie.
O nie, nie, nie!
Szybko, strzelaj!
Okej, strzelaj. Lewy kontrol.
Nie, nie, nie!
Co jest? Co ty masz za japę?
Musimy się pozbyć tego stworzenia. Strzelaj, Obi-Wan!
Dobra, trzeba zbierać monetki, a nie pozbyć się stworzenia. Dobrze. Mam to. Lewy alt.
Bońsa lepiej była zostać w mieście!
O! Monetki.
A, to koniec!
Spoko. Uważaj, co tam sobie chcesz, Jar Jar. Ja tam nie wnikam. Twoje wierzenia.
Dobra, dawaj mi klocki. Monetki. Chciałem monetki tylko, ty dziadu rybi.
Boisz zrobić straszny błąd.
Jar Jar, cichaj tam. Cię zaraz rozwalę. I to tak nie żartem. Po prostu wysiądziemy i cię rozwalę, Jar Jar. Zaraz, zobaczysz. Dobra, nie ma już co tego ciągnąć, bo to za długo.
Moisy się splackują.
Dobra, już. Jednak nie koniec.
Zawsze znajdzie się ktoś silniejszy.
O, mamy już kawałek do prawdziwego Jedi. 1/3. Myślę, że będzie jeszcze szansa, by to zdobyć.
Tracimy zasilanie.
Spokojnie, jeszcze nie jest najgorzej.
Zwariowaniec! Kiedy twój myśleć się najgorzej?
Nigdy. Jar Jar, nigdy.
Zasilanie wróciło.
Znowu potworki!
No.
Cała naprzód.
Moisa mówiła, że jądro planety to bombo zło.
Twój niezłomny optymizm jest bardzo pomocny, Jar Jar.
No właśnie. Jar Jar nie jest dość...
Pogrywa sobie z nami.
Tak, ale nadal damy radę go zranić.
Dobra, muszę tylko zebrać te klocki tam, które są. I już nie zbiorę. Ale te zbiorę. Najbardziej. I mam drugi klocek Kyber. To zbiorę coś. Ten klocek.
Nasz kolega znowu zgłodniał.
Tego na dole nie mogłem złapać.
Nie, poczekaj!
Przepiękności!
Poszukajmy królowej.
Dość głęboko. W takim razie.
Triumf! Głupie krzesła!
Ciekawie. Ciekawie, ciekawie. Nie powiem.
Dobra. Ktoś silniejszy. 9. minuta nagrania, więc jeszcze coś zrobimy. Gra swobodna odblokowana. Monety, czy jest prawdziwy Jedi? Nie, ale nie dużo zabrakło na prawdziwego Jedi. O, wszystkie trzy zadania. <clears throat> Dwa klocki takie zestawowe. I Jar Jar Binks. Okej. Co to jest? Biegnij sprintem o wiele szybciej podczas odkrywania otwartej galaktyki. Mhm, spoko. Tylko nie potrafię jakby pominąć tego tutorialu i nie mogę. Przecież na razie, przynajmniej na razie, nie ma jeszcze co sobie tak chodzić różnymi postaciami, bo moje postacie to Jar Jar Binks, Qui-Gon i na tym się to chyba kończy, nie? I jeszcze Obi-Wan oczywiście, jako młody padawan. I też to, co chcę powiedzieć, to obecnie w sumie jest krótkie też to nagranie, więc zrobię kolejną rzecz. Kolejną misję po prostu. Pyk. Okej, droidy. Kto by się tu ich spodziewał? Zupełnie na pewno nie ja. Na Naboo droidy nie.
Maszyneksy mają królową!
Zakładam, że zabiorą ją na swój okręt.
Jeśli statek jest w hangarze, mamy trochę czasu, żeby ich
Wasza wysokość, padnij!
O, bo ja tracę życie. Dopiero teraz to zauważyłem. Mogę użyć F-ki? W sensie przycisku F?
Już bezpiecznie?
Nie, nie wiem kiedy można.
Tak sądzę. Ale komu zawdzięczamy ten ratunek?
Jesteśmy ambasadorami kanclerza. Musimy nawiązać kontakt z Republiką.
Sia.
Gdzie transportowce?
W hangarze, tędy.
W hangarze.
O,
W hangarze.
to niedaleko, nie odchodź.
Ten.
Królowa nie jest tu bezpieczna. Musimy ją zabrać na Coruscant, do Republiki.
<laughs> Walnąłem jej mocą w głowę tej tu.
Patrz. No nie.
Znów droidy!
Teraz. Cyk. Ara, muszę to zrobić ponownie. Fuu. Puste głowy. Chodźcie tu. Bo chcę tylko powiedzieć, że was rozdupcę. Co, jak i tak już muszę chodzić, to sobie pozbieram jakieś klocki. Jakieś monetki. Będę mógł sobie kupować jakieś postacie. Myślę, że jak w takim tempie zarabiam, to do końca gry chcę zdobyć sumę 3 milionów. Nie, dwóch, będzie bez... Nie, dwóch. Niech będzie, że 2 milionów. Chociaż jeszcze nie wiem, w jakim tempie się zarabia, bo dopiero tak na dobrą sprawę jest początek gry, tak? Więc nie wiem jeszcze, w jakim stopniu jest zarabianie. Dużym czy małym.
Wasza wysokość, cofnij się!
Łapać królowa! Patrz. Bum. Mogę nim grać? Nie mogę nim grać. A powinienem móc. Scam. Dobra. Czemu ty płaczesz? Nie płacz. Co za typiara. Oj. <laughs> Dość szybko się zarabia w tej grze. Mam wrażenie, że troszkę za szybko. Chociaż pewnie to tak mi się wydaje, bo pewnie też upgrade'y są droższe i tak dalej. Okej, droidy. Pyk, ty giniesz tak, ty giniesz tak. Ciebie rzucę mieczem, w ciebie też rzucę mieczem. Następnie tak. I chodź tu, droidzie. Okej, czyli F to jest taki super atak, który one-shotuje wszystko. <coughs> Dobrze myślę?
Ła. <laughs>
Oto okręt jej wysokości. Gotowi do drogi?
Dobrze, więc oto okręt jej wysokości, a oto koniec dzisiejszego odcinka z LEGO Star Wars. The Skywalker Saga oczywiście. Kończymy na dziś tą oto gierkę. Zagramy sobie, nie wiem, kiedy wy będziecie widzieli następny odcinek. A ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!